Hejka! Witam Was w spontanicznym vlogu z mojego weekendu we Wrocławiu. Przyjechałam tu w sumie przed chwilą i uznałam, dobra, nagrywam vloga, nagrywam coś dla Was. Tym razem spędzam weekend we Wrocławiu z okazji moich urodzin, które są jutro. Dzisiaj piątek, jutro sobota, w niedzielę wracamy, w niedzielę wieczorem. W ogóle ja tak powiedziałam, piątek, sobota, niedziela, jakby to nie było oczywiste, że po piątku jest sobota, po sobocie jest niedziela. Nieważne. No i spędzicie sobie ze mną czas, zobaczycie, co będę robiła w ten weekend. Dziś jest już trochę późno, przyjechaliśmy koło osiemnastej, więc byliśmy na jedzeniu, pochodzić trochę po mieście i teraz już w hotelu. Jeśli dłużej mnie już oglądacie, to wiecie, że mam też studia we Wrocławiu. Co jakiś czas mam tutaj weekendowe zjazdy, więc trochę tego Wrocławia mam już obeznanego, że tak powiem, bo co chwilę tu teraz jeżdżę. Od tego roku, odkąd studiuję, bo w tym roku zaczęłam studia. Lubię to miasto, ale tak jak też możecie wiedzieć, Gdańsk to i tak jest topka, to jest moje ulubione miasto w Polsce, ale Wrocław też jak najbardziej oddaję. Jutro kończę dwadzieścia lat. Jak się z tym czuję? Nie czuję się. Nie wiem. Ja jestem zatrzymana jeszcze w wieku, gdy miałam dwanaście trzynaście lat. Jutro plany takie, że idziemy do zoo, na jakieś zakupy do Wrocławii, no i standardowo wieczorem miasto. Także zabieram Was ze sobą. Mam parę rzeczy, które muszę kupić. Tak pod względem jeszcze mojego wyjazdu, mojej podróży, która szykuje się za dwa tygodnie. Dlatego teraz ten mój czas, te moje weekendy są takie zabiegane, bo tutaj mam Wrocław, za tydzień te imprezy urodzinowe będę organizowała, tydzień później właśnie wylatuję. Ostatnio Wam już o tym wspominałam i dalej nie będę zdradzała gdzie, po prostu zobaczycie na vlogu i na moich innych social mediach, na których Was serdecznie zapraszam. Tam jestem codziennie aktywna, macie moje codzienne życie, także jeśli macie ochotę, to zajrzyjcie, będzie mi bardzo miło. Tam będę Wam pokazywała taką codzienność, jeśli chodzi o tą podróż, a na kanale na YouTubie na pewno będzie vlog. Nie no, okej. Jesteśmy na razie we Wrocławiu, jesteśmy na razie w Polsce. Dopiero za dwa tygodnie będziemy w innym kraju. Także na razie skupmy się na tym, co jest tu i teraz. Ja idę się ogarniać, zrobić moje skincare, kąpiel. Z rana wybiorę się na siłownię, później hotelowe śniadanko i tak jak mówię, wyruszamy na miasto, będzie zoo. Będziecie mi we wszystkim standardowo towarzyszyć. A jeśli chodzi o plany na niedzielę, no to to w sumie spontanicznie zobaczymy, bo ja mam parę pomysłów, ale zobaczymy, jaka będzie pogoda. W ogóle z soboty na niedzielę zmieniamy teraz godziny, będziemy spać o godzinę krócej. W końcu będzie dłużej jasno. Tak długo już czekałam na wiosnę. Ja już ją odczuwam, bo parę było takich właśnie dni, że było cieplej. Ostatnio też wam wspominałam, że ja jestem człowiekiem, który potrzebuje słońca do życia. W sensie, wiecie, po prostu wtedy się lepiej funkcjonuje, wtedy się lepiej żyje.
Po wycieczce w zoo była jeszcze wycieczka do Wrocławia i standardowo kupiłam sobie ciuchy. Bez tego nie mogłoby się obyć. Trochę tego mam. Co prawda są to głównie rzeczy, których nawet nie zamierzałam kupić, ale było warto, nieważne. Dokładny haul zakupowy zrobię wam już po powrocie do domu. W ogóle mam ponad trzydzieści tysięcy kroków, bo było dużo chodzenia. Ale zoo oddało, zakupy oddały. Teraz byliśmy jeszcze na bulwarze. Ale dobra, nie kupiłam tylko ciuchów, kupiłam jeszcze parę innych rzeczy, które mi się przydadzą, które naprawdę mi się przydadzą. Także równowaga w przyrodzie jest zachowana. Jutro jeszcze kolejny dzień we Wrocławiu, a wieczorem wracam już do domu. Znowu kolejny przykład na to, jak ten czas szybko leci. Tak się cieszyłam na ten weekend, bo wiedziałam już od nim, no od jakiegoś czasu. I tak o sobie to przeleciało. To jest straszne. Okej, mamy szybki teleport do mojego pokoju, do mojego stałego miejsca nagrywania. Wczoraj wieczorem wróciłam z Wrocławia. W ogóle pogoda w weekend była super, idealnie to dało, bo teraz wróciłam, jestem już ogólnie po spacerze z moim psem i jest deszcz. Ale dobra, przechodzimy do haula zakupowego, o którym wam wspominałam, że sobie zrobimy. Także robimy szybki przegląd. Dobra, poprawka, tutaj mamy moje standardowe miejsce do nagrywania. Jak jesteście już dłużej na moim kanale, to wiecie, że tutaj odbywają się wszystkie pogadanki, wszystkie jakieś moje super przemyślenia na temat życia. Ale dobra, pokazuję wam, co kupiłam. Ja zawsze mam tak, że gdy czegoś naprawdę potrzebuję, to nie potrafię tego znaleźć w sklepie, a gdy czegoś nie potrzebuję i nie mam takiej potrzeby kupowania czegoś, to zawsze jest mnóstwo rzeczy. Ale tym razem akurat trafiłam parę rzeczy, które potrzebowałam, bo w sumie nie były to ubraniowe rzeczy.
Jeśli chodzi o te ubraniowe, no to tutaj kupiłam po prostu to, co mi się podobało, to, co mi wpadło w oko. Tak jak Wam wspominałam, za dwa tygodnie wylatuję. Zawsze mam ten problem, że biorę za dużo rzeczy na moje wyjazdy, na moje podróże. Zawsze chcę tam upchnąć praktycznie całą moją szafę. Potem i tak w większości nie chodzę, ale to już szczegół. Bo zawsze mam mindset, żeby wziąć więcej i potem w razie czego nie żałować, że czegoś nie wzięłam. Z racji tego, że podróż jest samolotem, no to tam ogranicza mnie bagaż. Oprócz ubrań, które ważą, moje kosmetyki też ważą. W sensie, wiecie, nie to do malowania się, bo ja w sumie biorę tylko tusz do rzęs. Chodzi mi tutaj o moje kosmetyki do skincare. Poranna i wieczorna rutyna pielęgnacyjna to jest coś, czego nigdy nie odstępuję. Plus jeszcze kosmetyki do włosów. Więc żeby trochę odciążyć ten bagaż, który właśnie te kosmetyki będą zajmować, kupiłam w Tigerze takie małe buteleczki, żeby sobie tutaj przelać właśnie niektóre kosmetyki. Do tego jeszcze taka basicowa kosmetyczka, bo jedna mi się zepsuła. Tak jak mówię, kupiłam je w Tigerze i ja kocham Tigera. Najbliższy Tiger jest około czterdzieści minut ode mnie, od mojego miejsca zamieszkania, więc nie bywam tam często, ale zawsze gdy tam wchodzę, no po prostu muszę wszystko poprzeglądać, bo lubię estetykę tego sklepu. Ja lubię takie, wiecie, takie pierdółki różne, takie do domu, do pokoju, pełno jakichś dzienników, jakichś ciekawych planerów. Ja bardzo lubię takie sklepy i zawsze muszę się hamować, żeby nie kupić jakiejś niepotrzebnej rzeczy. Ale te są potrzebne. Później Rossmann, czyli nowy olejek do demakijażu, potrzebny do mojej wieczornej pielęgnacji, do dwuetapowego oczyszczania twarzy. Dwuetapowe oczyszczanie twarzy, czyli najpierw nakładam ten olejek, zmywam jakieś takie pozostałości z całego dnia z mojej twarzy i dopiero później wszystko zmywam żelem, akurat u mnie z CeraVe. No i to już jest naprawdę moje któreś z kolei, podejrzewam jakieś kilkunaste? Kilkunaste? Wow, miałam stówę na maturze, udzielam korepetycji z polskiego i teraz sama nie wiem, czy mówię dobrze. Nieważne, moi uczniowie, nie oglądajcie tego. Tak czy owak miałam już dużo tych opakowań, bo ja stawiam na stałość w kosmetykach i nie zmieniam tak o mojej rutyny pielęgnacyjnej, trzymam się stałych punktów, trzymam się stałych produktów, tak. Potem nowa wcierka pobudzająca. Ostatnio też Wam mówiłam, że znowu wróciłam do stosowania wcierek, bo ja mam takie etapy w swoim życiu, że raz używam tej wcierki, potem przestaję na jakiś czas i potem znowu zaczynam. Teraz jesteśmy w etapie używania, tak? Okej, przechodzimy do ubrań. Bershka i taki zwykły biały top. Mam mega dużo takich topów w różnych kolorach, czarny, niebieski, różowy. A białego nie miałam, a to jest taki basic, który mi się przyda. Strasznie mi się nie chciało tego przymierzać, ale dobrze, że to przymierzyłam, dobrze, że się zmobilizowałam do tego i znalazłam to, czego potrzebowałam. Następnie w Bershce taka brązowa kurtka, taka skórzana. Ja już też mam parę takich skórzanych kurtek, ale ich nigdy za wiele. Ta jest brązowa, brązowej jeszcze nie mam, tak? Także jest bardzo spoko.
Ma w sumie jedną kieszeń tylko tutaj, no i z drugiej strony jest oversize'owa, czyli to, co kocham, to, co uwielbiam. Następnie mamy taką różową koszulkę z Pull and Beara. Kupowałam ją na kasie samoobsługowej i prawie mnie to pokonało. Dobra, bardziej mnie to pokonało, gdy kupowałam ostatnio spodnie w Zarze. Jeśli chodzi o Zarę, to ja mam pecha do tych kas samoobsługowych, nigdy mi to nie wychodzi. W Pull and Bearze trochę potrwało, ale wyszło wszystko bez pomocy pracownika. Ja szukałam właśnie takiej jasno-różowej koszuli. Ja bardzo lubię chodzić w koszulach właśnie pod jakiś top. Materiał nie jest do końca mnie zadowalający, więc może w przyszłości znajdę coś lepszego, ale jak na razie jest spoko. I ostatnia rzecz to w sumie taki tees, taki basicowy. Ja z przodu najbardziej lubię, żeby nic nie miała, albo ewentualnie jakiś taki napis. Ja zwracam uwagę na to, co jest z tyłu, bo lubię takie nadruki właśnie w teesach, żeby, no, żeby było coś z tyłu, tak? No i ta koszulka jest z Pull and Beara. Też w stylu oversize'owym, czyli tak jak lubię. I to na tyle z mojego haulu zakupowego. Tak jak już Wam mówiłam, w sobotę było właśnie zoo, te zakupy, wieczór właśnie na mieście. W niedzielę poodkrywaliśmy trochę nowych muzeów. Ja uwielbiam chodzić do muzeum, albo jakieś takie, wiecie, galerie sztuki. Lubię takie artystyczne rzeczy. Mam to szczęście, że zawsze, gdy jestem we Wrocławiu, to odkryję coś takiego nowego, ciekawego do zwiedzenia, obejrzenia. I zawsze z chęcią dzielę się tym z Wami. Także weekend, moje urodziny jak najbardziej na plus. A w przyszłym tygodniu będę świętować je dalej. Tym razem już u siebie, razem z moimi przyjaciółmi, znajomymi, rodziną, z najbliższymi. Wspominałam Wam o tym, że teraz szykują się takie intensywne tygodnie, ale ja to lubię. Także mega się cieszę, będę o wszystkim Was oczywiście update'ować. Tak jak Wam często powtarzam, każdy z nas potrzebuje mieć taki cel, jakieś takie rzeczy, na które czeka, bo gdyby tego nie było, no to byłoby nudno i popadalibyśmy w taką rutynę. Także ja kocham, gdy dużo się dzieje, kocham, gdy mam dużo na głowie. Tak, to u mnie niezmienne.